W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych między innymi szokujący zwrot akcji w sprawie Sebastiana Majtczaka, kolejne nielegalne protesty ostatniego pokolenia, poważne zarzuty w sprawie zaginięcia jedenastoletniej Patrycji. Ukraiński przestępca siał postrach w polskim mieście. Sebastian Majtczak zostanie wydany Rzeczypospolitej Polskiej. Władze Zjednoczonych Emiratów Arabskich oficjalnie wyraziły zgodę na jego ekstradycję. Poinformował w czwartek minister sprawiedliwości Adam Bodnar. Decyzja ta kończy trwającą od miesięcy procedurę prawną, która umożliwi sprowadzenie podejrzanego do kraju. Współpraca polskich i emirackich służb weszła w nowy etap. Rozpoczęto przygotowania do przewiezienia Majtczaka do Polski. Minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski odniósł się do decyzji władz Zjednoczonych Emiratów Arabskich we wpisie w serwisie społecznościowym X, pisząc: Panie Majtczak, do rychłego zobaczenia w ojczyźnie. Sebastian Majtczak, trzydziestoczteroletni mieszkaniec Łodzi, poszukiwany jest w związku z tragicznym wypadkiem, do którego doszło we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na autostradzie A jeden w okolicach Piotrkowa Trybunalskiego. Prowadzony przez niego z ogromną prędkością samochód marki B M W uderzył w pojazd, którym podróżowała trzyosobowa rodzina wracająca z wakacji. W wyniku zderzenia zginęło małżeństwo oraz ich pięcioletni syn. Bezpośrednio po zdarzeniu Majtczak opuścił terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, udając się do Dubaju, gdzie przebywał przez kolejne miesiące. Wydanie zgody na ekstradycję oznacza, że jego powrót do kraju w celu postawienia przed wymiarem sprawiedliwości jest kwestią najbliższych dni. Śledczy planują przedstawienie zarzutów dotyczących spowodowania katastrofy w ruchu lądowym ze skutkiem śmiertelnym oraz ucieczki z miejsca zdarzenia. Minister infrastruktury Dariusz Klimczak zapowiedział zdecydowane działania prawne wobec aktywistów klimatycznych z grupy Ostatnie Pokolenie, którzy dziewiątego maja zorganizowali blokadę trasy ekspresowej S osiem w Warszawie. Protest doprowadził do poważnych zakłóceń w ruchu oraz uszkodzenia nawierzchni drogi, co wywołało falę oburzenia zarówno wśród kierowców, jak i władz państwowych. Do zdarzenia doszło w godzinach popołudniowego szczytu komunikacyjnego, około godziny szesnastej, na odcinku pomiędzy węzłami Broniewskiego i Wisłostrada, w pobliżu ulicy Marymonckiej. Aktywiści przykleili się do jezdni, uniemożliwiając przejazd pojazdom. Interwencja policji i straży pożarnej była konieczna, a ze względu na zastosowane przez protestujących środki, strażacy musieli użyć młota pneumatycznego, by ich odkuć.
W wyniku działań służb uszkodzona została nawierzchnia drogi. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, która zarządza trasą, złożyła zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa do Prokuratury Rejonowej Warszawa-Praga Południe. W zawiadomieniu powołano się na cztery artykuły kodeksu karnego. Minister Dariusz Klimczak poinformował, że Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad będzie domagać się odszkodowania od osób odpowiedzialnych za protest, obejmującego koszty interwencji, naprawy infrastruktury oraz bezprawnego zajęcia pasa drogowego. Protest zorganizowany przez Ostatnie Pokolenie miał na celu zwrócenie uwagi na postulaty dotyczące transformacji transportowej. Aktywiści domagają się przekierowania wszystkich środków przeznaczanych na budowę autostrad i dróg ekspresowych na rozwój transportu publicznego, a także wprowadzenia jednolitego biletu miesięcznego na przejazdy po całym kraju w cenie pięćdziesięciu złotych. Zapowiedzieli kontynuację akcji protestacyjnych do czasu realizacji tych żądań. W środę, czternastego maja, aktywiści ponownie zorganizowali blokadę, tym razem na Alei Armii Krajowej. Ruch został częściowo sparaliżowany, a interweniujący policjanci wylegitymowali uczestników protestu i wezwali ich na komendę w celu przedstawienia zarzutów. Narastająca frustracja kierowców znajduje coraz wyraźniejszy wyraz. W trakcie jednej z prób blokady mostu Gdańskiego kierowcy postanowili działać na własną rękę, usunęli protestujących z jezdni, zanim ci zdążyli się przykleić do nawierzchni.
Za robotę się ty też. No który pomoże? No to
W relacjach w mediach społecznościowych użytkownicy dróg coraz częściej wskazują, że przez tego rodzaju akcje nie mogą dotrzeć do pracy, na wizyty lekarskie ani na wcześniej umówione spotkania. Sytuacja społeczna wokół protestów zaostrza się, a władze państwowe podkreślają, że nie mogą dopuścić do dalszej eskalacji działań zagrażających porządkowi publicznemu. Ministerstwo Infrastruktury zapowiada kontynuację działań prawnych oraz współpracę z organami ścigania w celu pociągnięcia do odpowiedzialności osób naruszających przepisy i powodujących straty materialne.
Karol B., dwudziestoczteroletni mieszkaniec województwa śląskiego, usłyszał poważne zarzuty w związku ze sprawą zaginięcia jedenastoletniej Patrycji z Dziewkowic w województwie opolskim. Prokuratura rejonowa w Strzelcach Opolskich poinformowała w piątek, że mężczyźnie przedstawiono dwa zarzuty: zatrzymania osoby małoletniej wbrew woli jej prawnego opiekuna oraz dopuszczenia się wobec dziewczynki innej czynności seksualnej. W piątek zaplanowano złożenie wniosku o tymczasowe aresztowanie podejrzanego. Podejrzany złożył wyjaśnienia, które, jak wynika z informacji prokuratury, są zgodne z przedstawionym materiałem dowodowym i pokrywają się z treścią zarzutów. Sąd ma rozpoznać wniosek o zastosowanie środka zapobiegawczego najprawdopodobniej w sobotę. Za czyny, których miał dopuścić się Karol B., grożą poważne konsekwencje karne. Kodeks karny przewiduje od dwóch do piętnastu lat pozbawienia wolności za wykorzystanie osoby, która nie ukończyła piętnastego roku życia. Z kolei zatrzymanie dziecka bez zgody opiekuna prawnego jest zagrożone karą od trzech miesięcy do pięciu lat więzienia. W sprawie podjęto również czynności mające na celu zapewnienie ochrony procesowej pokrzywdzonej. Zgodnie z obowiązującymi przepisami, przesłuchanie małoletniego świadka może odbyć się tylko raz w toku całego postępowania karnego i musi zostać przeprowadzone przed sądem w obecności psychologa. Prokuratura zadeklarowała, że dołoży wszelkich starań, by przesłuchanie zostało przeprowadzone w możliwie najkrótszym terminie. Przypomnijmy, że działania poszukiwawcze rozpoczęto czternastego maja po zgłoszeniu zaginięcia dziewczynki, która nie wróciła z wizyty u dziadków. Policja uruchomiła system Child Alert, publikując jej wizerunek w ogólnopolskich mediach. Informacja błyskawicznie rozprzestrzeniła się w przestrzeni publicznej, co przyczyniło się do szybkiego odnalezienia dziecka. Już nad ranem, piętnastego maja, około godziny czwartej, funkcjonariusze zatrzymali Karola B. w jednym z zakładów pracy w województwie śląskim. Niedługo później, około godziny piątej, Patrycję odnaleziono w mieszkaniu w Żorach. Dziewczynka była sama. Została natychmiast przewieziona na teren województwa opolskiego i oddana pod opiekę matki. Lekarze potwierdzili, że jej zdrowiu i życiu nie zagraża niebezpieczeństwo. Cała operacja poszukiwawcza trwała niespełna trzydzieści godzin i wymagała szerokiej mobilizacji służb. W działania zaangażowano funkcjonariuszy z pionu prewencyjnego oraz kryminalnego. Przeszukiwano między innymi dworce, tereny zielone, ogródki działkowe, opuszczone budynki oraz galerie handlowe. Policjanci analizowali zapisy z monitoringu oraz korzystali z zaawansowanych narzędzi technicznych. Kluczowe znaczenie miało również wykorzystanie psów tropiących, zarówno z Komendy Głównej Policji, jak i ratowniczych jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej z Skarbimierza. Współpraca objęła również służby z innych województw, w tym Katowic i Łodzi, oraz Centralne Biuro Zwalczania Cyberprzestępczości.
Do działań włączyli się także strażacy, a także mieszkańcy regionu, którzy ochotniczo pomagali w przeszukiwaniu okolicznych terenów. Śledczy nie wykluczają dalszych czynności procesowych i analizują wątek możliwego kontaktu podejrzanego z dziewczynką jeszcze przed dniem zaginięcia. Śledztwo prowadzone jest z pełnym priorytetem, a prokuratura podkreśla determinację w pociągnięciu sprawcy do odpowiedzialności karnej. Policjanci z warszawskiego Śródmieścia w wyniku intensywnych działań operacyjnych zatrzymali siedem osób podejrzanych o poważne przestępstwa związane z nielegalnym posiadaniem broni palnej i amunicji, a także kradzieże i posługiwanie się sfałszowanymi dokumentami. Wśród zatrzymanych znalazło się sześciu mężczyzn i jedna kobieta. Wszyscy są obywatelami Gruzji w wieku od trzydziestu trzech do pięćdziesięciu lat. Punktem wyjścia do śledztwa była kradzież broni palnej i czterdziestu sześciu sztuk amunicji z pojazdu zaparkowanego przy ulicy Nowogrodzkiej w kwietniu bieżącego roku. Sprawca, wykorzystując urządzenie zagłuszające sygnał pilota, dostał się do wnętrza auta i zbiegł z łupem. Intensywna praca funkcjonariuszy z Wydziału do Walki z Przestępczością przeciwko Mieniu doprowadziła do ustalenia sprawcy i jego zatrzymania przy ulicy Żurawiej. W miejscu zamieszkania podejrzanego, w miejscowości Józefin, odnaleziono między innymi skradzione dokumenty oraz przedmioty należące do właściciela pojazdu, w tym plecak i wartościowe skrzypce elektryczne pochodzące z innej kradzieży. W wyniku dalszego rozwoju sprawy policjanci dotarli do willi jednorodzinnej we wsi Nowy Konik w powiecie mińskim. Informacje operacyjne wskazywały na możliwość obecności uzbrojonych osób, dlatego akcja wymagała precyzyjnego przygotowania. Funkcjonariusze zabezpieczyli teren, a następnie w błyskawicznej operacji zatrzymali wszystkich przebywających na posesji. W trakcie przeszukania ujawniono siedem jednostek broni palnej, dwieście sześć sztuk amunicji, zagłuszarki sygnału, substancje psychotropowe, telefony komórkowe oraz inne dowody rzeczowe. Część broni widniała w systemach jako utracona, część miała usunięte numery fabryczne. Zatrzymani trafili do Komendy Rejonowej Policji Warszawa jeden. Tam zebrany materiał dowodowy został poddany szczegółowej analizie, a zabezpieczona broń i amunicja przekazana do ekspertyzy balistycznej. W kolejnych dniach wszystkie osoby zostały doprowadzone do Prokuratury Rejonowej Warszawa-Śródmieście, gdzie przedstawiono im zarzuty dotyczące nielegalnego posiadania broni palnej i amunicji. Dodatkowo jeden z mężczyzn usłyszał zarzuty kradzieży z włamaniem, a także przywłaszczenia dokumentów i posiadania broni. Inny zatrzymany usłyszał zarzut posiadania narkotyków. W toku przeszukania odnaleziono cztery dokumenty tożsamości – gruzińskie, ukraińskie oraz bułgarskie, których autentyczność została zakwestionowana przez biegłego z zakresu badań dokumentów.
Paszporty zostaną teraz poddane specjalistycznym analizom. Wobec wszystkich zatrzymanych Sąd Rejonowy dla Warszawy Śródmieścia zastosował środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania na okres trzech miesięcy. Postępowanie nadzoruje Prokuratura Rejonowa Warszawa Śródmieście, a sprawa ma charakter rozwojowy. Śledczy analizują pochodzenie zabezpieczonej broni i badają możliwe powiązania zatrzymanych z międzynarodową przestępczością zorganizowaną. Cała operacja była efektem ścisłej współpracy między wydziałami Śródmiejskiej Policji, jednostką operacyjno-rozpoznawczą, funkcjonariuszami Komisariatu Policji w Halinowie, a także Warszawskim Oddziałem Prewencji. Podczas doprowadzeń podejrzanych do sądu w czynnościach brali udział również funkcjonariusze dziesiątej Kompanii Oddziału Prewencji Policji. Warto dodać, że jedna z zatrzymanych kobiet podczas przesłuchania wskazała, że rozmowy prowadzone między pozostałymi zatrzymanymi miały charakter typowy dla tak zwanych worów w zakonie, czyli przestępczego kodeksu używanego w środowisku postradzieckich grup zorganizowanych. Według doniesień dziennikarzy wśród zatrzymanych jest jeden z najbardziej poszukiwanych gruzińskich przestępców. To właśnie on jest określany jako wor w zakonie. Jak nieoficjalnie podano, groźny przestępca prawdopodobnie miał tu wykonać określone zlecenie z użyciem broni. Według Gazety Wyborczej Gruzin to szef rosyjskiej mafii i jeden z najbardziej niebezpiecznych przestępców w Europie. Śledczy nie wykluczają kolejnych zatrzymań i poszerzenia zarzutów wobec osób już objętych postępowaniem. trzynastego maja na terenie pięciu województw – łódzkiego, mazowieckiego, warmińsko-mazurskiego, pomorskiego i podlaskiego – przeprowadzono działania mające na celu zatrzymanie osób podejrzanych o udział w procederze prania pieniędzy pochodzących z wyłudzeń dotacji oświatowych. Akcja została zrealizowana na podstawie postanowień Prokuratury Regionalnej w Łodzi i stanowiła kontynuację śledztwa dotyczącego wyłudzenia co najmniej stu czterdziestu milionów złotych z budżetów jednostek samorządu terytorialnego. Czynności objęły łącznie dwadzieścia osiem lokalizacji, w których prowadzono przeszukania mające ujawnić ukryte składniki majątkowe. Zatrzymano pięć osób w wieku od dwudziestu dziewięciu do pięćdziesięciu pięciu lat, jednego mężczyznę oraz cztery kobiety. Usłyszeli oni zarzuty legalizowania środków pieniężnych w łącznej kwocie co najmniej ośmiu milionów stu tysięcy złotych pochodzących z nielegalnej działalności. W trakcie przeszukań zabezpieczono mienie o łącznej wartości ponad jednego miliona dwustu tysięcy złotych, w tym gotówkę, markowe akcesoria, zabytkowe i luksusowe pojazdy marek takich jak Jaguar, Mercedes, B M W oraz Ferrari.
W jednym z obiektów natrafiono również na sejf, który został zabezpieczony i przewieziony do dalszej analizy. Wśród przedmiotów objętych zabezpieczeniem znalazły się także urządzenia do zabiegów kosmetycznych o wartości szacowanej na około czterysta siedemdziesiąt tysięcy złotych. Do działań zaangażowano biegłego specjalizującego się w wykrywaniu ukrytych przestrzeni, który pracował z wykorzystaniem georadaru. Prokurator zastosował wobec czterech podejrzanych środki zapobiegawcze w postaci policyjnego dozoru oraz poręczeń majątkowych. W przypadku najstarszego z zatrzymanych sąd zdecydował o trzymiesięcznym areszcie tymczasowym. Wszystkim osobom objętym postępowaniem grozi kara do dziesięciu lat pozbawienia wolności. Zatrzymania przeprowadzono w ramach szerszego dochodzenia, w którym do tej pory zarzuty usłyszało już dwadzieścia pięć osób, w tym organizatorzy całego procederu oraz osoby werbujące tak zwane słupy, czyli formalnych prezesów niepublicznych placówek oświatowych, przez które transferowano środki z nielegalnych źródeł. Śledztwo pozostaje w toku. Policjanci z Komendy Powiatowej Policji w Krapkowicach zatrzymali trzydziestoczteroletniego obywatela Ukrainy, który wszczął agresywną awanturę w jednym z lokali gastronomicznych w Zdzieszowicach. Jak ustalono, mężczyzna był również odpowiedzialny za szereg innych przestępstw, w tym włamania na ogródki działkowe oraz zniszczenie mienia w siedzibie policji. Po zakończeniu czynności procesowych został przekazany funkcjonariuszom Straży Granicznej i wydalony z terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Do interwencji doszło w środę, czternastego maja, po zgłoszeniu dotyczącym aktów wandalizmu w jednym z punktów gastronomicznych. Skierowany na miejsce patrol potwierdził doniesienia. Na miejscu zastano mężczyznę trzymającego kij bilardowy, który w agresywny sposób reagował na obecność funkcjonariuszy i nie wykonywał ich poleceń. Po krótkiej szarpaninie został obezwładniony i przewieziony do jednostki policji. Zatrzymany był wyraźnie nietrzeźwy, badanie wykazało ponad jeden promil alkoholu w jego organizmie. Po umieszczeniu go w pomieszczeniu dla osób zatrzymanych, mężczyzna ponownie dał upust swojej agresji. Zdemontował kamerę monitoringu zamontowaną na suficie i rzucił nią o drzwi, powodując dodatkowe szkody. W toku dalszego postępowania policjanci ustalili, że zatrzymany może mieć związek z innymi incydentami na terenie powiatu. W mediach społecznościowych krążyły nagrania przedstawiające półnagiego mężczyznę przemieszczającego się środkiem jezdni, który miał w rękach przedmiot przypominający niebezpieczne narzędzie. Analiza wideo doprowadziła śledczych do wniosku, że osoba z nagrań to ten sam mężczyzna, który został ujęty w Zdzieszowicach. Dodatkowe ustalenia kryminalnych wskazały, że obywatel Ukrainy miał związek z serią włamań na terenie ogródków działkowych. Pokrzywdzeni oszacowali łączne straty na kwotę przekraczającą dwadzieścia tysięcy złotych. Sprawca działał w sposób chaotyczny, lecz skuteczny, włamywał się do altanek, niszczył mienie i zabierał przedmioty o różnej wartości użytkowej.
Trzydziestoczterolatek został przesłuchany w charakterze podejrzanego. Usłyszał trzy zarzuty: zniszczenia mienia, naruszenia porządku publicznego oraz włamań. Mężczyzna przyznał się do wszystkich przedstawionych czynów. Po zakończeniu formalności prokuratorskich został przekazany w ręce funkcjonariuszy Straży Granicznej. Z uwagi na charakter popełnionych przestępstw oraz brak podstaw prawnych do dalszego pobytu na terytorium Polski, podjęto decyzję o jego deportacji. Mężczyzna został objęty zakazem ponownego wjazdu na teren Rzeczypospolitej Polskiej. Sprawa wywołała duże poruszenie w lokalnej społeczności, szczególnie wśród właścicieli działek, którzy od dłuższego czasu zgłaszali włamania i dewastację swoich altanek. Policja zapowiada kontynuację działań operacyjnych w celu wyjaśnienia, czy zatrzymany nie ma związku z innymi zgłoszonymi przestępstwami w regionie. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.